W pełni zaopatrzony. Nauczanie domowe. 5 listopada. List do Filipian, rozdział 4, wersety od 10 do 19. Bardzo się rozradowałem w Panu, że wreszcie rozkwitło wasze staranie o mnie, bo istotnie staraliście się, lecz nie mieliście do tego sposobności. Nie mówię tego bynajmniej z powodu niedostatku. Ja bowiem nauczyłem się wystarczać sobie w warunkach, w jakich jestem. Umiem cierpieć biedę, umiem też korzystać z obfitości. Do wszystkich w ogóle warunków jestem zaprawiony. I być sytym, i głód cierpieć. Korzystać z obfitości i doznawać niedostatku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W każdym razie dobrze uczyniliście, biorąc udział w moim ucisku. Wy, Filipianie, wiecie przecież, że na początku głoszenia Ewangelii, gdy opuściłem Macedonię, żaden z kościołów poza wami jednymi nie prowadził ze mną otwartego rachunku przychodów i rozchodów, bo do Tesaloniki nawet raz i drugi przysłaliście na moje potrzeby. Mówię zaś to bynajmniej nie dlatego, że pragnę daru, lecz pragnę owocu, który wzrasta na wasze dobro. Stwierdzam, że wszystko mam i to w obfitości. Jestem zaopatrzony, otrzymawszy przez Epafrodyta od was wdzięczną woń, ofiarę przyjemną, miłą Bogu. A Bóg mój, według swego bogactwa, zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Widzimy przebijającą z tego tekstu umiejętność przyjmowania. Paweł pokazuje tę ważną cechę. Pokazuje przy okazji rozmów z Filipianami, z tą umiłowaną gminą, z tą wspólnotą, z którą łączyła go serdeczna więź. Przy tej okazji ujawnia, pokazuje taką cechę i wewnętrzną cnotę korzystania, dobrego korzystania z darów, które otrzymuje. Na czym polega ta umiejętność przyjmowania? Po pierwsze, na docenianiu tego, co posiada, a po drugie, na docenianiu, ile zawdzięcza innym. I w pierwszej części tekstu pokazuje właśnie bardzo jasno, nauczyłem się czegoś. Nauczyłem się wystarczać sobie w warunkach, w których jestem. Umiem zarówno cierpieć biedę, jak i umiem obfitować. Jeden i drugi stan nie jest mi obcy, ale w jednym i w drugim nauczyłem się To, co otrzymuję, jest wystarczające. We wszystkich warunkach jestem zaprawiony. Nie narzekam, kiedy mam mniej. Nie wynoszę się, nie chełpię się, kiedy mam więcej. Nie jest tak, że kiedy jest mniejsza ilość pieniędzy, środków, to zniechęcam się i zostawiam wszystko, ale też kiedy mam wszystkiego pod dostatkiem, nie leżę, nie leniuchuję, mówiąc, a już nic nie muszę robić. I konkluzją tej postawy jest stwierdzenie: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Takie prześwietlenie sytuacji, w której brakuje czegoś, ale nie brakuje mi Jezusa. Takie prześwietlenie sytuacji, wszystko mam, ale to nie zepchnie mnie z tej świadomości, że jeżeli coś potrafię, coś mogę i coś umiem zrobić, dam radę to zrobić, to właśnie zawdzięczam Jezusowi. Wszystko mogę, jeżeli mogę, to w tym, który mnie umacnia, w Jezusie Chrystusie. I drugi element, docenianie, ile zawdzięczam innym. I zauważmy, od tego właśnie zaczyna Paweł. Wreszcie rozkwitło wasze staranie o mnie. Staranie było cały czas i on to podkreśla, ale teraz to jest widoczne. To jest spektakularne. I te cechy tego starania Paweł potem wymienia. Potrafi to zauważyć. Prowadziłem otwarty rachunek rozchodów, tego ile daliście, ile ja przeznaczyłem na swoje utrzymanie, a ile też przeznaczyłem dla innych, dzieląc się tym wszystkim. Posyłaliście i posyłacie mi na bieżące potrzeby te środki i pieniądze, których używam. I Paweł stwierdza, dzięki wam jestem w całej pełni zaopatrzony. I ostatnio też to, co przesłaliście przez Epafrodyta, to też jest wdzięczną, miłą wonią, jest wdzięczną wonią miłą Bogu. Paweł więc docenia to, co robi wspólnota, ofiarując jemu utrzymanie, środki, dary, które przysyła. Widząc potrzebę misjonarza, ewangelizatora, zaopatrza go we wszystko, co jest możliwe. I tu konkluzją Pawła jest stwierdzenie: posłuchajcie, Bóg to widzi. Bóg według swojego bogactwa zaspokoi wspaniale każdą waszą potrzebę, bo wy macie serce otwarte na dzielenie się i ja tego doświadczam, więc Bóg też będzie zabezpieczał was. Zadanie dla ciebie na dziś. Zastanów się, czy potrafisz wdzięcznie przyjmować.
I po drugie, dzisiaj przyjmij coś z wdzięcznością. Kiedy coś otrzymasz, jakąś życzliwość ludzką, materialną czy niematerialną, umiej podziękować, docenić i pochwalić też Boga za to, że otrzymujesz od innych to, co jest ci potrzebne. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.